Cześć wszystkim! Witajcie ponownie na naszym kanale poświęconym informowaniu Was o ważnych aktualizacjach finansowych i świadczeniach w Polsce. Dziś mamy dla wszystkich seniorów niezwykle ekscytujące wieści. Tak, mówimy o znaczących zmianach w świadczeniach emerytalnych, które wejdą w życie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc złapcie filiżankę herbaty, wygodnie się usadowcie i zanurzmy się w te fantastyczne zmiany, które wpłyną na tysiące seniorów w całej Polsce. Zanim przejdziemy do szczegółów, chciałbym na chwilę zwrócić uwagę na znaczenie tego tematu. Nasi seniorzy spędzili dziesięciolecia, przyczyniając się do naszego społeczeństwa, budując Polskę, którą znamy i kochamy dzisiaj. Przetrwali kryzysy gospodarcze, zmiany polityczne i transformacje społeczne. Teraz, gdy cieszą się zasłużoną emeryturą, niezwykle ważne jest, abyśmy jako społeczeństwo zapewnili im życie z godnością i bezpieczeństwem finansowym. Dlatego dzisiejsze wiadomości są tak istotne i dlatego cieszę się, że mogę się nimi z Wami podzielić. Zacznijmy od najważniejszej wiadomości. Od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku polski rząd ogłosił znaczący wzrost świadczeń emerytalnych dla wszystkich seniorów w kraju. To nie jest drobna korekta. Mówimy o znacznej podwyżce, której celem jest poprawa jakości życia naszych starszych obywateli. Decyzja ta zapadła po miesiącach rozważań, biorąc pod uwagę takie czynniki jak wskaźniki inflacji, wzrost kosztów życia oraz ogólna sytuacja gospodarcza w Polsce i na świecie. To wyraźny sygnał, że nasz rząd dostrzega wyzwania, przed którymi stoją seniorzy i podejmuje konkretne kroki, aby im zaradzić. Teraz wiem, że wielu z Was pewnie zastanawia się, czy to dotyczy mnie. Mam dobrą wiadomość. Ta podwyżka świadczeń dotyczy wszystkich seniorów w Polsce, którzy obecnie otrzymują emeryturę. I kiedy mówię wszyscy, mam na myśli wszystkich. Niezależnie od tego, czy jesteś na standardowej emeryturze, emeryturze przedemerytalnej, emeryturze z tytułu niepełnosprawności, rencie rodzinnej czy rencie uzupełniającej, jesteś objęty tymi zmianami. To kompleksowe podejście zapewnia, że żaden senior nie zostanie pominięty, niezależnie od kategorii świadczenia emerytalnego, którą otrzymuje. Przejdźmy do liczb. Wiem, że to część, na którą wielu z Was czekało. Ta podwyżka może pokryć kilka miesięcy opłat za media, znaczną część rocznych wydatków na zakupy spożywcze, potrzebne naprawy lub modyfikacje w domu, dodatkowe usługi zdrowotne, które nie są objęte przez krajowy system opieki zdrowotnej, a może nawet przyjemne wakacje czy wizyty u członków rodziny mieszkających w innych częściach kraju. Ta podwyżka to nie tylko liczby na papierze.
Chodzi o prawdziwe poprawy w codziennym życiu, zapewniając odrobinę więcej swobody finansowej i spokoju umysłu naszym seniorom. Upewnijcie się, że sprawdzicie swoje konta bankowe w tym dniu, aby zobaczyć różnicę. Jeśli otrzymujecie emeryturę pocztą, możecie zauważyć wzrost o dzień lub dwa później, w zależności od lokalnej poczty. Ważne jest, aby pamiętać, że ta podwyżka zostanie automatycznie zastosowana. Nie musicie składać żadnych dokumentów ani dzwonić. ZUS zajmie się wszystkimi niezbędnymi korektami z ich strony. Ale to jeszcze nie wszystko! Oprócz wzrostu emerytur, rząd wprowadził również dodatkowe korzyści. Przejdźmy przez nie krok po kroku. Po pierwsze, jest nowy dodatek zdrowotny. Uznając, że koszty opieki zdrowotnej często rosną wraz z wiekiem, ten dodatek może być użyty na współpłaty za recepty, leki dostępne bez recepty lub na pokrycie kosztów prywatnych konsultacji medycznych, jeśli zajdzie taka potrzeba. Kolejną nowością jest nowy benefit transportowy. Aby pomóc seniorom pozostać mobilnym i w kontakcie ze społecznością, ten benefit obejmuje darmowy transport publiczny dla seniorów powyżej sześćdziesiątego roku życia we wszystkich większych miastach. Ma on na celu zapobieganie izolacji społecznej i zapewnienie seniorom łatwego dostępu do opieki medycznej, zakupów i aktywności społecznych. Dla seniorów, którzy potrzebują dodatkowej pomocy w domu, ale chcą zachować niezależność, wprowadzany jest nowy program pomocy domowej. Program ten zapewni do liczba godzin tygodniowo usług opieki w domu, pomoc w takich zadaniach jak sprzątanie, gotowanie i opieka osobista, wszystko wykonywane przez wykwalifikowanych pracowników, aby zapewnić wysoką jakość opieki. W naszym coraz bardziej cyfrowym świecie rząd chce upewnić się, że seniorzy nie zostaną w tyle. Nowy program cyfrowej wiedzy zapewni darmowe zajęcia z obsługi komputerów i smartfonów dla seniorów oraz zniżki na usługi internetowe dla emerytów.